Dawno nie widziałem czegoś takiego. Znanych, sławnych aktorów występował w nim Sean Connery. Ja pokażę wam co nieco. Znajdujemy się w sklepie czarownic. Jest informacja, że nie ma tutaj nic darmo. Excuse me, I want to ask you about the building. What is it?
Put a curse on a young.
Brak kondycji.
So built about 1380, we think.
Teraz się czuję jak król. Będę przemawiał do swoich poddanych. Wstańcie, ludów. Witam ponownie. Jest to mała miejscowość znajdująca się niedaleko tego zamku i tego mostu całego. Też tam pójdziemy, pokażę wam trochę z grubsza. W każdym bądź razie jest bardzo urokliwa ta miejscowość, jest mała. Jest trochę problem z dojazdem tutaj, bo są strasznie wąskie te drogi, ale miejscowość jest bardzo fajna. Dzisiaj jest niezbyt ciepło. Wczoraj była fajna pogoda, a dzisiaj jest już trochę bardziej pochmurno, zimno. Ma się później wypogodzić. Pokażę wam co nieco tutaj i przeniesiemy się później na ten cały zamek i ten most. To są właśnie takie sklepy utrzymujące się właśnie z takiej turystyki. Zwróćcie uwagę, jest tu pełno sklepów takich dla czarownic. Dla mnie takie zabawki, no ale wiem, że dużo osób takie rzeczy interesuje mnie. Takie długopisy. Nie, to są różdżki. Dla Harry'ego Pottera. Chciałem wam coś pokazać. Nie wiem, jak się to nazywa. Wydobywa niesamowity dźwięk. Jedno i drugie. Słuchajcie uważnie. I teraz najlepsza cena. A 230 funtów, a 170. To kosztuje 230. To jest trzeci sklep, praktycznie obok siebie, co sprzedawają właśnie takie pamiątki i większość rzeczy związanych właśnie z tymi czarami. To jest trzeci sklep praktycznie z takimi samymi rzeczami. W ogóle Anglia dawniej słynęła, jeśli chodzi o czarownice, nie? Co ich tutaj spalili masę, nie? Jakaś historia po nich pozostała do dnia dzisiejszego. Tu chciałem wam pokazać obrazy. Nie znam tych artystów, którzy malowali. One są ręcznie malowane, ale ceny. 500 funtów.
135, taki malutki, 135, 395. A tam nie wiem, czy widać, na wprost jest następny sklep, sklep czarownic, czyli piąty. W promieniu 100 metrów. Właśnie rozmawiałem z tą panią z tego jednego sklepu czarownic i ona mi mówiła, że to miasto się nazywa Tintagel. Że ileś lat temu władze Kornwalii zmienili to miasto na inną nazwę, ale dlaczego, nie wiem. Jakieś pamiątki związane z tym królem. Idziemy sobie zobaczyć do środka. Nie wiem, czy to można kamerować, ale
Yeah, let's go find one now. Oh, sorry.
też sklep z takimi pamiątkami. Bardziej. Większość się to utrzymuje z turystyki, więc nie ma żadnych damy przemysłów, fabryk. Jest ich jedyne utrzymanie. Tą zbroję widzicie? Ona jest oryginalną zbroją, która występowała w trzech filmach. W pierwszym filmie w 2021, w drugim w 1984 i w trzecim w 1981. Ze znanych, sławnych aktorów występował w nim Sean Connery, więc to jest fakt autentyczny, nie? No taka mała ciekawostka.
What I mean for asking is, are you going to do this?
Król Artur, my tak mówimy, że on był niby że tym królem Arturem, który żył w czasach 450-550.
You going to do it? It's ready to go. You want to do it? £15 for the line.
Ale to jest legenda, nie ma żadnych udokumentowanych fizycznych dokumentów jakichś, że faktycznie to był jakiś król, że to był rycerz.
Because it's ready to go now and it's quiet. That obvious sells the first part. Because this is what the movie comes, you can television comes and he's used for filming. Right, card yet?
Jak z tym panem właśnie rozmawiałem, to on powiedział, że najprawdopodobniej on mógł być tu jakimś przykładowo bossem, jakimś szefem tej miejscowości.
Is he into King Arthur? Is he into King Arthur? He likes King
Tutaj zabłysnął tam czymś przykładowo i przez to zrobili z niego takiego bohatera.
This will wind you right up.
Więc to jest, mówię, legenda, żeby po prostu była jasność, nie?
You ready?
Jest.
You take as many photographs as you want. That's why they come here from all over the world, for what's out there.
Boy. As the moon cast its light on the water, a hand rose above the surface, holding a beautiful glistening sword. The Round Table. Alas, he and Guinevere fell in love. Hamlet. Lancelot found the perfect knight was granted justice. While in France, Arthur was reconciled with Guinevere.
Fajna sprawa, taka przyjemność kosztuje 15 funtów, a przynajmniej jak się interesujesz, możesz taką historię dobrze poznać, prawda?
Arthur thought it wise to negotiate. Offers of wealth, rank, and power. And he lay dying.
A tu jest jakieś inne miejsce, nie wiem, co to jest w ogóle, bo ten facet mówi, że możemy sobie tu przyjść i robić zdjęcia, ile chcemy.
The curse of Morgan Le Fay finally been broken.
No w każdym razie, jakie to duże.
Ja wam powiem tak, no ja tą historią się tak szczerze mówiąc nie interesuję, ale dla koneserów takich właśnie, którzy lubią angielską historię króla Artura związanego z nimi, to bardzo polecam to miejsce, bo tu jest pełno właśnie tych informacji na jego temat, na temat całej historii angielskiej. Więc no proszę. To jak dawniej siedzieli ci rycerze i obradowali przykładowo na jakiś tam temat, nie? A to jest wielkie, ogromne. Z zewnątrz tak tego nie widać, mówiąc szczerze. Król przykładowo siedział na tronie. Teraz się czuję jak król. Będę przemawiał do swoich poddanych. Wstańcie ludów. Nie, fajne miejsce. Powiem wam, że jak ktoś lubi i interesuje się historią, to jest to miejsce naprawdę rewelacyjne dla niego. Fajnie jest to zrobione. Ja wam powiem, że to był kościół dawniej. Bo tu widać nawet, jak z zewnątrz się idzie. Te witraże. Bardzo fajne i przyjemne miejsce i mi się wydaje, że takie właśnie rzeczy nie powinny powstawać, bo przynajmniej chociaż przyciągają turystów. A legenda może być całkiem ciekawa lub nawet prawdziwa, prawda? Idziemy teraz w inne miejsce. Będziemy się przemieszczać w stronę właśnie tego zamku i tego mostu. Jak chcieliśmy pierw tutaj zobaczyć. Dobra, idziemy dalej. A teraz jesteśmy w takim małym wiejskim sklepiku. Swoje konfitury mają, swoje dżemy, wszystko angielskie. Sklep ze zdrową żywnością. Miodzik, swoje jabłuszka. Co mi się tutaj podoba właśnie te urokliwe takie miejsca. Ten klimat taki tutaj, czuć właśnie. Tam po prawej stronie jest taki wielki parking, czyli jakby ktoś chciał samochodem przyjechać, to więc nie ma problemu. Kawałek trzeba iść na nogach, ale to jest najlepsze miejsce, żeby zaparkować. To z tego co wiem akurat, nie? Nie sądziłem, że tak dużo ludzi tu będzie. A tu jest następne miejsce z pubem. Wypić sobie piwo, zjeść sobie coś.
Miejsce fajne, żeby zwiedzić, ale ja wam powiem, że jakby tu mieszkał, to znów jest problem z parkowaniem. Bo nie każdy ma parking, prawda? Więc wszystko pięknie, fajnie, nie? Jest co zobaczyć, jest przyjemnie, jest pełno ludzi, ale utrzymanie jedyne z turystyki, prawda? No. Dobrze, że takie coś właśnie istnieje, jak ten zamek i jest taka legenda, bo ci ludzie by nie mieli z czego tu żyć. Chciałem wam pokazać starą pocztę. Chyba to jest poczta, jak się nie mylę, to jest taki ich zabytek do zwiedzania. Chciałem się spytać, ile ma lat. Nie wiem, czy mnie wpuszczą tam z kamerą, ale nie wiem, spytam się. Ja bym chciał wejść przykładowo. A dorosły 7,20. Excuse me, I want to ask you about the building. What this is? This is old post office?
It's an old farmhouse, really. So it was built over 600 years ago as a farmhouse.
600 years.
Yeah, so built about 1380, we think. So it's been here a long time.
Aha.
And it was used as a farmhouse, just a house for people living in.
Yeah.
But in the late 1800s, about 1870, the farmers who were here needed more money, more income. So they ran a few different businesses from the house.
Aha.
And for a while, they ran the post office business from the house.
Yeah. Yes.
When that finished, this then became known as the old post office.
Thank you very much for information, darling. Yeah?
You're welcome.
700 lat budynek, po prostu w innych krajach w Europie praktycznie byłoby to niemożliwe, nie? Bo było masę wojen. No, są budynki, ja wiem, ale tutaj jest ich więcej na terenie Wielkiej Brytanii, prawda? Idziemy teraz w stronę zamku, w stronę tego mostu. Tu jest właśnie do tego zamku droga. Tam są takie drogowskazy, jakbym przykładowo wiedział, jak się poruszać. Jest godzina druga, teraz się zrobiło cieplej. Jeszcze 2 godziny temu było tak zimno, że głowa mała, a teraz jest ok. No i teraz tak, przykładowo dla wszystkich, którzy by chcieli tu przyjechać, przykładowo jest informacja, że nie ma tutaj nic darmo, jakbym chciał zwiedzić właśnie ten zamek, ten bridge, ten most. 54 funty kosztuje bilet, przykładowo na dwoje dorosłych i do trójki dzieci. Idziemy zobaczyć. Są fajne widoki, właśnie się schodzi. Ludzi masę, po prostu ja to jestem w szoku tutaj. Jak na początku wrażenia są fajne, ciekawe jakie będą później. Wiem, że to są ruiny, ale tam jakiś most ma być, coś w tym stylu. Więc idziemy zobaczyć.
Piękny krajobraz jest, jak się idzie do góry. Świetny. Dosłownie jest jeszcze nad samym oceanem. Tam jest informacja przykładowo. Wiem, że na samym dole jest toaleta. Jest kilka szlaków przykładowo do pokonania. Tu stamtąd gdzieśmy wchodzili, się kupowało bilet. Na samym dole jest toaleta, jest tylko jedna. Tutaj możesz przejść przez most. No i ruiny zamku, nie? No to nie jest zamek praktycznie, tylko jakieś pozostałości. Ale idziemy obejrzeć. Tam właśnie, nie wiem, nie byłem, ale z tego co się orientuję, jest jakaś toaleta, bo jest jedna ścieżka. Tu do góry w stronę mostu. Tak podejrzewam, ale też nie mam pewności. Tam jakaś wnęka była. Piękna pogoda się zrobiła. A spójrzcie, jaki fajny widok. Wysoko. Powiem wam, że będę chciał puścić drona, ale według przepisów nad żadnymi obiektami w Wielkiej Brytanii nie wolno właśnie puszczać dronów. Jeśli to są zamki, pozostałości po zamkach. Takie historyczne obiekty, prawda? Może nikt się nie przyczepi, nie wiem. Jakaś kontrola jest, więc... Tam jest chyba na ten most, mi się wydaje. Pozostałości po zamku.
Teraz idziemy do góry. Nigdy się tą historią nie interesowałem, jeśli chodzi o króla Artura, ale mówię, no, rozmawiałem z kilkoma osobami i każdy twierdzi, że on nie był królem, że to jest legenda po prostu. Tak przeważnie jest, jak nie ma jakichś dowodów, a nikt nie wie jak jest, to zostają przy tym twierdzeniu, takim jakie było, czyli o, okej, dobra, był królem, niech będzie, bo i tak nie mamy dowodów. A legenda była fajna, prawda? Ale widok stąd jest po prostu piękny. Już wyobrażam sobie, jak ci ludzie tutaj mieli ten zamek, nieważne czy to był ten król, czy nie król, ta osoba, Artur, mieszkał sobie tutaj, miał piękny widok, coś pięknego.
More land.
Spójrzcie na kolor wody. I kamera tego nie odzwierciedla, ale jest to coś pięknego po prostu.
Tam są.
Jesteśmy właśnie przed tym samym mostem na zdjęciach, na filmach nieraz na YouTube. Kompletnie inne odzwierciedlenie jest niż w rzeczywistości, ale jest coś pięknego, wam powiem. Robi wielkie wrażenie, powiem wam. Ten most, aż się trochę boję, jak tu idę. Świetnie wam powiem.
ನೀಟಾಗಿ ಬರುತ್ತಾ ಹಿಂದೆ 2 ನಿಮಿಷ ಬರುತ್ತೆ.
Powiem wam, że byłem wczoraj. Wczoraj kręciłem w St. Ives i jest to bardzo popularne miasteczko w Cornwalli i powiem wam, że to miejsce mi się bardziej podoba. Jest bardziej takie, bym wziął to nazwę takie historyczne, prawda? Tam znów może dla innych osób, których kręcą właśnie takie miasta większe, a to jest takie bardziej pod historię. Mi osobiście się to podoba.
A to pamiątki, takie kusze, widzicie? To wam powiem, że to można zrobić nawet krzywdę komuś. Taki mały, lokalny sklepik. Magnesy mają z takimi ruinami zamku. Można kupić sobie jakieś whisky.
O nie, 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 tak.
Widoki pierwsza klasa. Powiem wam, że tam od momentu, gdzie się kupuje ten bilet, jest kawałek drogi, żeby przejść przez ten most, żeby dojść na sam czubek. Ale coś fantastycznego, powiem wam. Dawno nie widziałem czegoś takiego. Król się woził. Bo to jest bardzo rozległe, to nie jest tylko, że w jednym miejscu, prawda? Fakt, że to są ruiny. Ja to myślałem, że to będzie jakiś zamek, ale też fajne. Znajduje się na samym czubku tego całego zamku. Jest taka postać zrobiona. To niby, że król Artur. Mogę wam pokazać tak tylko z bliska, bo jest pełno osób, którzy robią sobie zdjęcia do tego jest kolejka. Tak wygląda. Spójrzcie, ile ludzi ustawiło się w kolejkę, żeby zrobić sobie zdjęcie.
Legenda mówi, że przyrodnia siostra króla Artura otruła miecz, od którego zginął. No, to jest legenda. Jak naprawdę było, nikt nie wie, nie? No. Ale widok fajny. Trochę jest niebezpiecznie, bo jest bardzo stromo. Ale troszkę adrenaliny się należy. A widoki piękne. I spójrzcie, kawałek blachy i można czerpać kasę, biznes robić. Można. Dla osób, którzy tutaj mieszkają, czerpią z tej legendy i korzyści finansowe, to jak najbardziej za. No przecież każdy robi tak, żeby było lepiej. Co za tym idzie? Jest więcej tych miejsc pracy. Miejsce jest bardziej takie popularne, więc nieważne jaka była prawda, ale to jest piękne właśnie, że dookoła tej całej legendy powstaje dużo takich atrakcji, że ludzie mają gdzie przyjechać i coś zobaczyć. I są zadowoleni, prawda? Nikt nikogo nie zmusza, jak jedziesz w jakieś miejsce, prawda? Mi osobiście się bardzo podoba. I tyle. To by było na tyle z tego miejsca. To co? Na razie.